Widziałem w aferkach albo w czymś tam. Nie, nie w aferkach, u Konopskiego, o. Taki o.
Bo później będę chciał wejść do no, nie do kresu, no do kresu też rzędu, tylko do, no jak to się mówi, no i proszę, i zapomniałem. <laughs> To jest wszystko chyba zgodnie do wieku, no nie? Ojej, a tu można wpadnąć i zabić się. No tak.
<laughs> Ale zajebisty jest ten dziadek, no. No jest, że fajny, no taki sympatyczny. Nie jakiś zadymaśny, ale tak o sobie popatrzy czasami. Daj suba dla dziadka, ale ja nie oglądam Minecrafta. Jakby coś innego robił. Mogę mu dać łapkę w górze.
Brzydki, że jeden
No dobra, dam suba. Wytyfy.
ślepy na jego widok dostał zawału. Rok jest taki gruby, że jak ubiera niebieską kurtkę z odblaskiem, to wszyscy myślą, że psy przyjechały.